Bolonia, La Dotta, La Grassa i La Rossa, czyli mądra, tłusta i czerwona. To stolica regionu Emilia Romania i miasto o wyjątkowym charakterze. Łączy w sobie historyczny urok z nowoczesnością. To miejsce pełne arkad i podcieni, pysznych potraw i studenckiej atmosfery. W tym filmie zabierzemy Was na wycieczkę do Bolonii. Pospacerujemy pod licznymi portykami, odwiedzimy dzielnicę studencką, poznamy sekret Neptuna, wejdziemy na najlepszy punkt widokowy w mieście i odwiedzimy pięknie położone sanktuarium. Zapraszamy do Bolonii.
Piazza Maggiore, czyli tętniące życiem centrum miasta, to obowiązkowy punkt zwiedzania Bolonii. Można tu spotkać odpoczywających turystów, spacerujących mieszkańców i studentów spieszących na zajęcia. To także ulubione miejsce ulicznych artystów, malarzy, śpiewaków i akrobatów.
Piazza Maggiore otaczają renesansowe pałace, w których mieszczą się przede wszystkim muzea oraz galerie sztuki. Przy placu stoi ogromna bazylika świętego Petroniusza. Bazylika świętego Petroniusza jest obecnie piątą co do wielkości świątynią w Europie. Uwagę zwraca ukończona tylko w połowie fasada budynku, której dolna część pokryta jest marmurem. Budowa bazyliki ruszyła w czternastym wieku, ale podobno nie osiągnęła planowanych rozmiarów. Według legendy miała zostać rozbudowana w szesnastym wieku i w efekcie przewyższyć bazylikę świętego Piotra, ale papież Pius czwarty uniemożliwił realizację tego projektu. Bazylikę świętego Petroniusza można zwiedzać bezpłatnie. W bazylice oprócz wielu pięknych kaplic i kolumn możemy zobaczyć najstarsze funkcjonujące organy na świecie, które pochodzą z piętnastego wieku. Warto też zwrócić uwagę na zegar słoneczny z siedemnastego wieku z sześćdziesięciosiedmiometrową wskazówką. Przez otwór w sklepieniu wpada cienki promień światła i wskazuje na posadzce miesiąc i dzień. Z Piazza Maggiore odchodzi Via delle Pescherie Vecchie, czyli uliczka, która wypełniona jest małymi straganami, sklepikami i restauracjami. Jeśli lubicie street food, koniecznie musicie tutaj podejść.
Obok Piazza Maggiore znajduje się Piazza del Nettuno. Można tu zobaczyć fontannę Neptuna, która miała upamiętniać pontyfikat papieża Piusa czwartego. U stóp władcy mórz siedzą syreny, które reprezentują Ganges, Nil, Amazonkę i Dunaj. Z piersi syrenek wytryskuje woda, a Neptun stoi nagi, pomimo tego, że podobno jeden z papieży próbował nałożyć mu majtki. Z Neptunem wiąże się jeszcze jedna ciekawa historia. Gdy rzeźba została ukończona, kardynał Bolonii poprosił jej autora, czyli Gian Bolonia, aby zmniejszył rozmiar przyrodzenia Neptuna. Artysta zgodził się na to, ale postanowił sobie trochę zażartować. Jeśli ustawicie się obok ciemnego kamienia przy wejściu do biblioteki miejskiej, dowiecie się, o co chodzi. Ręka Neptuna wyciągnięta na wysokości pasa z tego miejsca wcale nie wygląda jak ręka, tylko całkiem inna część męskiego ciała. Przy placu Neptuna znajduje się przepiękna biblioteka Salaborsa, która mieści się w północnej części Palazzo d'Accursio. Można zobaczyć wspaniałe wnętrze biblioteki, a także podziemia, w których znajdują się ruiny antycznego miasta oraz pozostałości etruskie. Są one widoczne z poziomu głównej hali biblioteki, ale można też je zobaczyć z bliska. Stanowisko archeologiczne jest bowiem dostępne bezpłatnie z poziomu piwnicy. W krajobrazie Bolonii wciąż widoczne są wieże z dwunastego wieku, ale kiedyś było ich znacznie więcej. W średniowieczu powstało ponad sto wież ufundowanych przez miejskie rody. Początkowo budowano je w celach obronnych. Każdy zamożniejszy ród Bolończyków zabezpieczał się w ten sposób przed wrogami. Z czasem funkcje obronne zeszły na dalszy plan, a wysokości tych budowli były traktowane jako świadectwo potęgi rodu. Według legendy dwie najbogatsze rodziny Bolonii, Asinelli i Garisenda, rywalizowały między sobą o to, która wybuduje najwyższą i najpiękniejszą wieżę w mieście. Torre Garisenda postawiono na słabych fundamentach i nigdy jej nie ukończono. Ze względów bezpieczeństwa została obniżona i teraz ma tylko czterdzieści osiem metrów i odchyla się trzy metry od pionu.
Torre degli Asinelli zachowała pierwotną wysokość dziewięćdziesięciu siedmiu metrów i obecnie odchyla się od pionu o ponad metr.
Wieża Asinelli to najlepszy punkt widokowy w Bolonii. Na jej szczyt prowadzi prawie pięćset schodów, a droga nie należy do najłatwiejszych, ale widok wynagradza wszystko. Stąd doskonale widać, dlaczego mówi się, że Bolonia to czerwone miasto.
My nie mieliśmy zbyt dużego szczęścia do pogody, bo w trakcie naszego pobytu zaczął padać śnieg. Ale w pogodne dni widok prezentuje się naprawdę imponująco. O właśnie tak. Widać stąd czerwone dachy Bolonii. Nic więc dziwnego, że nazywana jest ona La Rossa, czyli czerwona. Określenie to może też odnosić się do liberalnych poglądów jej mieszkańców. Co ciekawe, w herbie Bolonii słowo libertas pojawia się aż w dwóch miejscach. Innym skojarzeniem jest też czerwony sos wykorzystywany we włoskiej kuchni. Ale czy wiecie, że spaghetti bolognese nie pochodzi z Bolonii? Sos zwany bolońskim we Włoszech nosi nazwę al ragu i jada się go najczęściej z makaronem tagliatelle lub lasagne, a nie z makaronem spaghetti. Dlatego według zwolenników tradycji spaghetti bolognese w ogóle nie istnieje. Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw łapkę w górę i subskrypcję, bo pomoże nam to w rozwoju tego kanału.
To, co odróżnia Bolonię od innych miast, to arkady i portyki, które ciągną się kilometrami wzdłuż ulic historycznej części miasta. Dzięki nim można zwiedzić Bolonię, nie posiadając parasola, ale to nie ochrona przed deszczem była powodem ich powstania.
Arkady zaczęły powstawać w mieście już w jedenastym wieku. Głównym powodem ich powstania była konieczność rozbudowania domów mieszkalnych w momencie, gdy powstał uniwersytet i miasto musiało pomieścić setki studentów. Najlepszym rozwiązaniem było dobudowanie pokojów od ulicy, ale na piętrze. W ten sposób domy mogły pomieścić więcej osób, ale nie kosztem przestrzeni publicznej. Arkady w Bolonii ciągną się wzdłuż uliczek historycznej części miasta. Mają w sumie prawie czterdzieści kilometrów długości, najwięcej na świecie. Prowadzą one też do sanktuarium Madonna di San Luca, o którym opowiemy więcej w dalszej części tego filmu. Wiele arkad jest odnowionych, a niektóre pełne są kolorowych grafik. Street art w Bolonii można zobaczyć na przykład wzdłuż Via del Pratello.
Na przestrzeni lat artyści przyczynili się do ożywienia przestrzeni publicznych, a murale stały się ważnym elementem lokalnej tożsamości, oddając hołd przeszłości, a także przekazując kluczowe wartości społeczne. W Bolonii można zobaczyć też najstarsze arkady o drewnianej konstrukcji, między innymi przy Strada Maggiore dziewiętnaście.
W Bolonii powstał najstarszy uniwersytet na świecie. Università di Bologna został założony już w tysiąc osiemdziesiątym ósmym roku. Studiowali na nim między innymi Dante oraz Mikołaj Kopernik. By dostać się do dzielnicy studenckiej, należy kierować się w stronę Via Zamboni.
Bolonia nazywana jest La Rotta, czyli mądra, właśnie dlatego, że znajduje się tu najstarsza uczelnia wyższa w świecie zachodu. Co ciekawe, uniwersytet nazywany był Alma Mater Studiorum, bo to studenci organizowali w nim zajęcia i opłacali profesorów. To oni dbali o wysoki poziom nauczania. Dlatego też na uniwersytecie wykładali sami najlepsi uczeni. Dziś studenci stanowią około jedną piątą mieszkańców Bolonii. Widać ich wszędzie, siedzących w kawiarniach, na murkach i schodkach oraz spacerujących pod arkadami. Przyjazd studentów i profesorów z całego świata sprzyjał oczywiście rozwojowi nauki, ale też tradycji kulinarnych. Podobno w czternastym wieku w Bolonii było około sto pięćdziesiąt trattorii, czyli takich typowo włoskich lokali. To tłumaczy również fakt, że Bolonia jest dzisiaj jedną z kulinarnych stolic Włoch i nazywana jest La Grassa, czyli tłusta. Najważniejszym zabytkiem związanym z uniwersyteckimi korzeniami Bolonii jest Palazzo dell'Archiginnasio. Został wybudowany w szesnastym wieku i aż do roku tysiąc osiemset trzeciego mieściła się w nim główna siedziba uniwersytetu. Obecnie budynek zaadoptowany jest na bibliotekę miejską, czyli Biblioteca Comunale dell'Archiginnasio. W jej zbiorach znajduje się prawie osiemset tysięcy książek i wiele tysięcy manuskryptów oraz listów. Większość pomieszczeń nie jest dostępna dla zwiedzających, ale w trakcie wizyty można zobaczyć słynny drewniany teatr anatomiczny, gdzie dawniej wykonywano sekcje zwłok, a drzwi były otwarte dla publiczności. Drugim pomieszczeniem dostępnym dla turystów jest okazała sala Stabat Mater Hall.
Warto zajrzeć też na dziedziniec i pospacerować ogólnodostępnymi korytarzami, bo ściany i sufity pokryte są pięknymi freskami oraz herbami. Budynek Palazzo Poggi stanowi główną siedzibę Uniwersytetu Bolońskiego i pełni funkcję muzeum, w którym prezentowane są kolekcje Instytutu Nauk. Znajdują się tu ciekawe zabytki głównie z osiemnastego wieku, wynalazki, instrumenty oraz pomocy naukowe, które zostały zgromadzone i wykorzystywane przez naukowców tego okresu.
Przy Piazza Santo Stefano znajduje się Bazylika Santo Stefano, czyli jeden z najlepiej zachowanych zabytków w stylu romańskim w Bolonii. Tak naprawdę to nie jeden kościół, a kompleks składający się z siedmiu złączonych ze sobą obiektów sakralnych.
Nazywany jest inaczej Sette Chiese, czyli siedem kościołów. Wznoszono je w różnych epokach od czwartego do trzynastego wieku. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku kościoły zostały złączone w jeden kompleks, który można dziś zwiedzać bezpłatnie. W całym kompleksie znajdują się również dwa dziedzińce. Jeden z nich nazywany jest dziedzińcem Piłata. Można na nim zobaczyć kopię misy, w której Piłat umył ręce po wydaniu wyroku na Jezusa. W czasie zwiedzania można też odwiedzić muzeum, w którym zgromadzono eksponaty religijne oraz dzieła sztuki z siedmiu kościołów. Przede wszystkim jednak można zaznać tu ciszy i spokoju i odpocząć od zgiełku miasta.
Między dwunastym a piętnastym wiekiem powstał w Bolonii system pięciu kanałów, które w przeludnionym mieście umożliwiały szybki transport do portu rzecznego. Woda napędzała także maszyny tkackie, które umożliwiały produkcję jedwabiu, który z kolei trafiał na Bliski Wschód. Dlaczego zatem obecnie w Bolonii kanały nie są widoczne? W latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku zostały one przykryte, a w ich miejscu powstały ulice i parkingi. Jeden z kanałów można jednak nadal zobaczyć, spoglądając przez sekretne okno. Przy Via Piella szesnaście znajduje się Finestrella di Via Piella, czyli niewielkie okienko, przez które można spojrzeć na kanał. Kolejki do niego bywają długie, ale ruch jest płynny, więc warto odstać kilka minut, by zobaczyć tę sekretną atrakcję Bolonii. Przez blisko siedem stuleci, od trzynastego do początku dwudziestego wieku, Bolonia była otoczona zewnętrznym systemem fortyfikacji obronnych. Chociaż większość murów została rozebrana, do dziś przetrwało aż dziesięć z dwunastu oryginalnych bram prowadzących do miasta. Bramy tworzą okrąg otaczający historyczną część Bolonii. Podczas pobytu w Bolonii warto zwrócić uwagę przynajmniej na kilka z nich. Dobrym pomysłem jest na przykład podejście pod bramy, które znajdują się najbliżej miejsca noclegu lub trasy zwiedzania. Sanktuarium Madonny di San Luca usytuowane jest na malowniczym wzgórzu na przedmieściach miasta. To jeden z symboli Bolonii i bardzo ważne miejsce kultu religijnego. Od stuleci przyciąga pielgrzymów z całego świata, którzy chcą oddać cześć Madonnie di San Luca. Podczas pielgrzymki trasa prowadzi przez jedną z najbardziej spektakularnych arkadowych dróg na świecie, która została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Portyki rozpoczynają się od okazałej bramy Porta Saragossa i wiją się przez cztery kilometry. Liczba łuków tworzących arkady wynosi sześćset sześćdziesiąt sześć. To liczba diabła, która nie jest przypadkowa. Trasa ma bowiem kształt węża, który prowadzi do sanktuarium, gdzie jest miażdżony przez stopy Madonny. Sercem świątyni jest czczona ikona Madonny z Dzieciątkiem, której przypisuje się cudowne moce.
Połączenie pysznej kuchni, wspaniałej architektury i luźnej atmosfery sprawia, że Bolonia to idealne miejsce na weekendowy wyjazd. Mamy nadzieję, że z naszym przewodnikiem spędzicie miły czas w Bolonii. Zachęcamy do zasubskrybowania kanału Poznaje Kraje, by być na bieżąco z kolejnymi naszymi filmami.